Siemaneczko, z tej strony Darga540. Witam oczywiście w tym samym chyba miejscu, ale ja coś muszę sprawdzić, kochani. Czy mi się tu na pewno wszystko nagrywa? Bo ja nie wierzę tej kamerce. Zresztą teraz mi się i tak ładuje. Ale mam nadzieję, że tak. Okej, powinno się ładować, dobra. Jeszcze stoper. Okej, dobra. W tym miejscu mniej więcej skończyliśmy. Ja się tu męczyłam. Czekajcie, niech mnie to tak oświetli bardziej. Dobra, i tu... O, wystarczy trzepnąć to. Jeśli by tak nagle przestało nagrywać, to przepraszam, to nie moja wina. I tak, ja się tu męczyłam, ale to wystarczy po prostu iść w drugą stronę, bo to nam otworzyło tą bramę, gdzie Miluś tam był. Nasz smoczek kochany. Ja się tak wczoraj męczyłam, łoda, gdzie na sam początek, czy co to ma być? Gdzie mam iść i w ogóle. A to wystarczyło tylko tą wajchę uruchomić i jest też taka duża możliwość, że ja się dzisiaj mogę bardziej wkurzać. A dlaczego? Ponieważ 2 godziny temu, 3 godziny temu, no jak o 16:30 byłam na rekolekcjach. A te rekolekcje powinny trwać pół godziny, 45 minut, tak około. A ile moje rekolekcje trwały? Trwały ponad godzinę. A dlaczego? Bo nasz kolega, z którym chodzę do klasy, zaczął zadawać jakieś głupie pytania i ksiądz się zaczął produkować. A on i tak to ma gdzieś, więc niepotrzebnie się ksiądz produkował. No, ale to jego sprawa. Wszyscy się już wkurzali na niego, że cały czas zaczyna gadać bez sensu. Ojejku. Ale mu to nic nie ten, on dalej się tam pytał i w ogóle. No, nie! Serio? Jeszcze raz. Ja nie mogę. Dobra. Jakoś przedtem jak nie nagrywam i musiałam jeszcze raz to przejść właśnie od nowa, bo mi się nie zapisało, to jakoś mi to łatwiej poszło.
Po prostu pójdziemy tą drugą stroną. A jak macie 50, 150 chyba kaski, to dostajecie dodatkowe serduszko. Ja właśnie jak doszłam, znaczy chodząc tutaj, nabiłam, o widzicie, 150. Jej! Kochani, ten filmik trwa 3 minuty. Szczerze, wrzucę to. Nie wiedziałam, że to demo jest takie krótkie. Spróbuję załatwić całą wersję, pełną wersję i po prostu dalej sobie przejdziemy, ale jeśli nie dam rady tego zrobić, no to trudno. No cieszymy się Garfieldem. Sorki, ja naprawdę nie wiedziałam, że to takie krótkie. No ale piszcie może co chcecie takie, co chcecie widzieć na moim kanale. Ja się z wami, jestem Daria, Darga. Dzięki za obejrzenie tego krótkiego odcinka. Nie dokończyłam mojej historii. No dobra. No i siedzieliśmy tam ponad godzinę i się wszyscy denerwowaliśmy i w ogóle, i w końcu nas ksiądz wypuścił, bo stwierdził, ojejku, za chwilę będzie msza. No, więc dobra, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się spodobał. Spróbuję załatwić pełną wersję. Jeśli mi się to nie uda, no to zadowolimy się czymś innym. Możecie pisać, co byście chcieli teraz zobaczyć. Piszcie. Do zobaczenia. Do zobaczenia w innych odcinkach. Pa, pa! Pa, pa!